Hej, hej, hej! Cześć, tutaj Natalia. Jaka Natalia? Tu Hop. Witam was wszystkich serdecznie.
Haha! No dobra. Także wstęp, powitanie mamy za sobą. Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z takim pomarańczowym miksem. Słuchajcie, no kurczę, już mam te pomarańczowe linie w Żyrardowie. W sumie poprosiłam koleżankę, żeby mi wysłała, bo ja takich nie miałam, ale już mam, także nagrywam. <laughs> Mam dwa razy kasa kasa z numerkiem 4 i 5. Mam bonus 7 z numerem 4 i ekstra linię z numerem 14. Bonus 7 to jest zdrapka <laughs> tak jak nasza Sylwia Planeta 4 się śmieje, uparta jak osioł. Ma taką serię upartych jak osioł i ja po prostu nie umiem w niej niczego trafić. Także no może się uda, kurczę, po takich dłuższych przerwach, no bo jednak te filmiki będą rzadziej wpadać w tym miesiącu u mnie na kanale, ale w przyszłym to się zmieni, także spokojnie. To zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Kasa kasa z numerem 4. Szukamy, tu mamy liczby, tu ten, z tyłu okienka, każdy wie, o co chodzi. Zobaczymy, jak się będzie drapać. Kurczę, no szukałam całej paczki, nie mogłam znaleźć i zachodzę do takiej innej, jeszcze innej kolektury najdalej na świecie. Jak wracałam z paznokci, bo sobie teraz robiłam, o, to jest takie szorstkie bardzo, wiecie. I patrzę, kolektura otwarta, ona czasami jest zamknięta, czasami otwarta, weszłam, no i były. No, ale wiecie, jak nie ma całej takiej paczki, bo tu było od czwórki dalej, to już nie brałam, bo mówię, a może było coś w 1, 2, 3. I żeby aż tak stratnym nie być, to nie zaryzykowałam i nie wzięłam. Co tam u Was słychać? Co tam u Was słychać? Boże, ja wiem, że Wam na niektóre komentarze nie podpisywałam. Jeżeli ktoś ma do mnie o to uraz, bardzo, bardzo, bardzo przepraszam, ale już poserduszkowałam te komentarze. Miałam kiedy. Miałam mieć tak dużo wolnego, a wyszło jak zawsze, że kurczę, wiecie, <laughs> musiałam do roboty lecieć. Jeden dyżur, drugi dyżur i to tak troszeczkę nie tak jak miałam w grafiku. O, tu szukamy trzech takich samych, tylko to, widzicie, to się tak nie bardzo chce otwierać zawsze. O, pusto, pusto i 500. Nie, pusto. <laughs> Chciałabyś, babo. Druga kasa, kasa. 33, 17, I 36. Nowa akcyza wchodzi na fajeczki. Podobno mają być wyższe ceny. U nas tych fajeczków nie ma. I po prostu na każdej zmianie jest to samo. Winstony cienkie niebieskie poproszę, nie ma. No to cienkie zielone nie ma. No to takie, no to też nie ma. To co wy macie? Nie mamy nic. To co widać. I tak mnie śmieszy to, że ludzie podchodzą, patrzą się na tą naszą, jakby my, ja to mówię, ścianę z papierosami. Patrzą, patrzą, no dosyć długo podchodzą do kasy i mówią fajek, których tam nie ma. No to jeżeli ktoś patrzy i nie widzi, to ja nie wiem, po co tak stać i patrzeć, jak... No po prostu tego nie rozumiem. To mnie całe życie chyba będzie śmieszyło. Tamten konkurs, bo wam chyba mówiłam, że mieliśmy konkurs na te zestawy z Pepsi, a może wam nie mówiłam, no to ten konkurs wygraliśmy. Tutaj mamy wszystko podwójnie, także nic. I tam jest 500 zł wygraliśmy, no ale do podziału. <laughs> Tutaj szukamy baterii albo siódemki. Siódemka mnoży wygraną. Także no, ja to się cieszę, że wygraliśmy, bo to tak się mówi, że no 500 do podziału, w sumie teraz jest chyba 12 pracowników, no ale nowy nie dostanie i pewnie ktoś, kto miał bardzo mało zmian, też nie dostanie, bo to jest w bonach Sodexo, więc dla 10 osób po 5 dych. Nie wiadomo jeszcze jak to wyjdzie, ale przypuszczam, że właśnie tak będą kombinować. I coś tam, że o, bo mało, coś tam. Wiecie co? Może i mało, ale takie 5 dych to jest tak, że idziecie do tej, przypuśćmy, Biedronki, bo w Biedrze chyba i w Kauflandzie tylko można to wymieniać u nas na tych sklepach. I no za te 5 dych można sobie już coś wziąć. Więc taki darmowy mini zakup jest spoko. Ja tam się cieszę. Doceniam wszystko. Zobaczymy. Mają nas przejąć jakaś stacja MOL. Coś takiego. No i na razie się martwimy. Może być gorzej. O wiele. No i zobaczcie. Nigdy w niej nic nie wygrałam. Nigdy. Może raz. Chyba nie. <laughs> Także no pusty bonus 7. To jest zdrapka, która po prostu mnie nie lubi. Ale może ekstralinie mnie polubią w tym kolorze. A jak nie, no to będzie odcinek na minus. Motylek, dobra. Znowu coś jeździ, jak nagrywam.
Amerykaniec.
Amerykaniec?
No.
Jakiś Amerykaniec.
Dodge.
Dodge. No to ja wiem, kto jeździ Dodge'em w Żyrardowie. No dobra. I no, dobra, kończę, bo zobaczcie, widzicie, zawiesiłam się. Może być dużo, dużo gorzej, bo to jest tam firma, no wiadomo, nie polska. I tam mogą się zmienić nasze zarobki na złą stronę to może wszystko zejść, bo my tutaj mamy różne takie Premię, no nie? Premia za obecność. <coughs> Przepraszam. Gdzie na przykład na innych stacjach tego nie ma. Premia za tajemniczego klienta, nie na każdej stacji to jest, to są dodatkowe pieniążki, które możemy sobie dorobić, premia od sprzedaży, premia za te karty, polecenia, więc ten system premiowany, jaki jest, taki jest, no ale dzięki temu w sumie mamy te pieniążki. I jeżeli to się tak zmieni, że nam zostanie goła podstawa, no to nie oszukujmy się, no nikomu nie będzie się opłacało pracować tam, bo obowiązków jest, może to zgaszę? Gdzie to się gasi? Tu, o. Obowiązków jest od groma. <clears throat> Wszystko musimy umieć, a wypłata miałaby nam zmaleć, no to tak jak gadałam właśnie z dziewczynami z innej stacji, też z Lotosu, to no to one też mówią, że to nie ma sensu, to trzeba już składać CV, już szukać nowej pracy, tylko to już będzie na takiej zasadzie nie, że ja składam CV tylko na biurówki, no i nie udaje się, to trudno, bo mam robotę. Trzeba będzie po prostu czepnąć się czegokolwiek, bo z tego co mi wiadomo, to właśnie nawet w tych takich budowniczych sklepach, to tam jest 3300 na starcie, więc to <laughs> są dobre pieniądze. A tu jak mają nam dać 3010 jest najniższa krajowa, co mogą pewnie, tak mi się wydaje, że oni będą mogli nam obniżyć to, bo przejdzie to na kogoś innego i jak będziemy na przykład musieli podpisać nową umowę, to albo podpisujemy nową umowę na nowych warunkach, albo nie podpisujemy wcale i po prostu kończymy współpracę. Tak mi się wydaje, że tak może być zrobione. Ale to się wszystko okaże jutro. No jutro, jutro. Bo jest taki termin właśnie do 14. Także jutro. Zobaczymy. Aż strach pomyśleć. Czego szukam? Rolek. Nie wiem. Kurczę. Z drugiej strony, no teraz już zaczęliśmy ten miesiąc, już jest praktycznie połowa. No jeszcze nie, no ale jest blisko. I te premie jakieś tam wyrobiliśmy, to zastanawiam się, jak to będzie wyglądało, czy jakbyśmy nagle zmienili, to czy wszystko, co wyrobiliśmy, po prostu przepada, no bo chyba tak też nie może być, nie wiem. Tu jest tyle niewiadomych z tym wszystkim. No myśleliśmy, że to będzie tak mniejszy cios dla nas, ale to jak na razie to się nie zapowiada tak za dobrze. Już mogliśmy zostać pod tym Orlenem, ale nas nie chcieli. <laughs> Też dziwne, że no muszą sprzedać tam 80% tych stacji. No i że nas nie chcieli. Przecież nasza stacja jest duża. Na pewno dochody przynosi. Ja widzę czasami po utargach, że mamy dobre dochody. Te przychody czy coś. No wiecie, o co chodzi. <laughs> I nas nie chcieli. Teraz nas obcy przyjmą i co?
Ciekawe, jak to wszystko wyjdzie. Ja jeszcze przecież słyszałam, że może być tak, to szukam wiatraka, że może być tak, że ajentów mogą zwolnić i dać kogoś innego, bo z pracownikami no to będzie potrzebny ktoś, kto zna tam ten system i tak dalej, no to pewnie będą zostawiać. No to też no taka praca. Dadzą jakiegoś nowego, co się będzie rządził i będzie naprawdę miał wymagania w kosmos. My mamy dobrego szefa. Jaki jest, taki jest, on jest naprawdę dobry szef. On zawsze się śmieje, szanuj szefa swego, możesz mieć gorszego. I on mówi prawdę. Tyle, co ja tych szefostwo przerabiałam tu, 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 to on jest w porządku człowiekiem. I można z nim pogadać, pośmiać się i czasami naprawdę ktoś pójdzie i no i szefie, no taka i taka sprawa, pogadajmy. On wyjaśni. On jest też bardzo wyrozumiały i naprawdę bardzo cierpliwy. Pracować z nami to już trzeba mieć tą cierpliwość. A tak kto inny to wytrzyma? Nie wiem. <laughs> Ale to się wszystko okaże. Na razie to ja sobie gdybam. Jeszcze nic nie wiem, ale jak już coś będę wiedziała, to na pewno Wam opowiem. Powiem, nie wiem, czy to nie będzie zagrażało w ogóle mojej pracy, czy coś. Chociaż w sumie wszystko, co mówię, zagraża mojej pracy. Ale no mówię, będę wiedziała, to jakiś tam odcinek Wam nagram. Szykuję, zbieram sobie maluszki do nagrania takiej rywalizacji między maluszkami. Zobaczymy, jak one tam wypadną. Mnie maluchy nie lubią. A taka dziewczyna właśnie, która ma kanał Justyna, to jest kanał Zdrapko Misia, ona ma takiego farta do tych maluchów, że po prostu jestem w szoku. I często coś właśnie fajnego trafia. Teraz też był odcinek ogląda. O, mamy linię, ale fajnie. <laughs> Teraz widziałam też u Leszka, życiowy doradca. O, tu pominęłam. Też fajną wygraną w Kocham Zimę. Mówi, że on nie kocha zimy. I fajną wygraną trzasnął i też mówi, kocham zimę. <laughs> Także te maluchy, no u niektórych się ładnie spisują. Tylko ja tak jakoś mam pecha do nich. Tak jak ta bonus 7. To jest po prostu tragedia. Może tak myślałam, że może bym wróciła od przyszłego miesiąca do testów zdrapek z numerkami, ale jeszcze nie wiem, jak to wypadnie. Na razie byłam na etapie chodzenia i szukania, czy znajdę gdzieś krzyżówkę XXL ze słowem bonusowym na konkurs. U Planety 4 jest konkurs, także kto nie widział, serdecznie zapraszam. Zobaczcie, bardzo oryginalny konkurs, bo jeszcze o takim nie słyszałam. I też po tych kolekturach się trzeba nalatać, więc jak ktoś ma znajomości, to ma duże szanse, żeby wygrać. No, ale ja nie znalazłam, także troszeczkę przykro. Poprosiłam mojego przyjaciela, żeby zobaczył, jak tam na Węgrowie, może tam Się znajdzie, chociaż szczerze mówiąc wątpię, bo tam nie ma takiego czegoś, że... No ja się nie spotkałam, bo tam jest jeden taki punkt, gdzie na przykład nie możesz wybierać. Bo mówię, a mogłaby pani tak ze środeczka, albo od przodu, albo od tyłu. No i wiecie, tyle w temacie. I od tamtej pory tam nie chodziłam, więc może coś się zmieniło, kurczę. <laughs> Teraz mamy kostki. Ojejku, zobaczcie, widzicie? Lubię wam gadać. Tutaj Wicka mi napisała, że może byśmy ze starym nagrali ten przepis na pizzę. Bardzo jest mi przykro, ale po pierwsze mój hop, bardzo kochany zresztą, jego jest ciężko zagonić, żeby zrobił tą pizzę, te ciasto, no bo to jest jednak czasochłonne. Te ciasto, kotku, ile się robi godzinę?
Godzinę musi się robić.
Godzinę czasu robi się samo ciasto. To po pierwsze, a po drugie, no on, wiecie, łącznie godzinę.
Nie, łącznie godzinę.
A po drugie, on nie chce być też nagrywany, tak jak i ja się nie pokazuję, tak i on się nie pokazuje. Więc no byłoby troszeczkę ciężko to <laughs> nagrać. Ale pizzyjka wyszła nam wtedy rewelacyjna i dzisiaj udało mi się namówić, żeby też zrobił. Jutro idę na rano do pracy, to sobie idealnie wezmę kawałeczek. Wiecie, ten kawałek to jest takiej grubości. O, dla przykładu takiej grubości. Jest mega przepyszniutka. Nie ma nic lepszego. <laughs> Tutaj mamy biedronkę, biedronkę. No jeszcze mogliby dać z jedną linię, to nie byłoby takiej wielkiej straty. A zostały nam 3 symbole do końca. Także bardzo Was proszę, mocno trzymajcie kciuki. A może się uda. <laughs> Mamy klucz. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Tutaj mamy baloniki. No, chyba się nie uda. Niewiele brakuje do tej kolejnej linii. Jest! Druga linia, są balony. Ale fajnie. No to już jestem szczęśliwa i zadowolona. <laughs> Że chociaż jedna zdrapeczka tutaj nie zawiodła. A kwiatuszka to chyba ja nie widziałam. A nie, dobra, jest. Ślepa jestem, to nie widziałam. No i sobie sprawdzimy tutaj łódka. Była, parasol był i krab był. Lody były, balony były i sakwa. Sakwa była. Mamy dwie linie i tutaj pod tą linią jest dyszka. I pod tą linią jest dyszka. Także mamy dwie dyszki na 30, więc to jest naprawdę dobry wynik. Żółty miksik, zobaczcie, wzięłam sobie taki pomarańczowy miks. Boże, co ja gadam. Kontrolne DD.
Także bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że coś wpadło, kurczę. <laughs> No i co? Bardzo Wam dziękuję, że wpadliście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na tym kanale, na moim kanale. Pamiętajcie, przypominam Wam, że trwa rozdanie na 2000 subów, więc jeśli chcecie, to subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku będzie paczucha, którą wygrałam u Kasi z kanału Dark Kasia. Także zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Buziaczki, do zobaczenia, pa pa!